Panie trenerze, to był mecz z gatunku, który musieliśmy wygrać i udało się. Czy punkty kolejne wędrują na nasze konto?
No zawsze to se tak gadam, musieliśmy wygrać, musieliśmy wygrać, ale każdy mecz rozpoczyna za stawu zero zero. Oczywiście pierwsza tercja, ten, albo ten początek meczu trudny, ale co dzisiaj cieszy, trzy bramki, jeżeli sobie myśmy dali w przewagach, wykorzystaliśmy trzy przewagi, także o wyniku tego meczu zdecydowali przewagi. Dwie tercje dobry mecz, tylko końcówka tych niepotrzebny faul Dudasie, niepotrzebny faul Guli. Nad tym musimy popracować mentalnie, że, że i za stawu pięć zero musimy grać bez faulu, musimy po prostu zdyscyplinowanie grać bez faulu, bo to się może, może zemścić później w innych meczach. Ale inaczej jesteśmy zadowoleni z trzech punktów. No mamy ostatni mecz przed przerwą, bardzo ciężki wyjazd do Jastrzębia, ale jesteśmy przygotowani, a chcemy tam wygrać.
No chyba cieszy pana dobra forma i skuteczność Damiana Kapicy, bo tego od niego się wymaga.
No oczywiście on te pierwsze dwie rundy zagrał bardzo, bardzo dobrze, podawał, strzelał. Także możemy być zadowoleni. W ogóle z tej pierwszej przesilówkowej piątki, bo większość tych przewag strzela bramki. No ale zaczęli już i inni zawodnicy strzelać. Bodrow, ładna bramka. Także myślę, że nie tylko ta pierwsza piątka, ale i druga, już i trzecia, i czwarta bardzo dobrze graje, że po prostu się to zazębia, zaczęło się to zazębiać, a jest to optymistyczne przed tym ostatnim meczem, przed przerwą, a oczywiście przed turna-, turniejem Pucharem Kontynentalnym.
No właśnie, Puchar Kontynentalny zbliża się wielkimi krokami, zostały dwa tygodnie. Czy w tym czasie drużyna rozegra jakieś sparingi, czy raczej skupicie się tylko na treningach?
Nie, będziemy tylko trenować, oczywiście będą dwa dni, dwa dni tam wolnego, regeneracja, później ciężkie treningi, a od niedzieli do, do, do piątku już szlifowanie, szybkość, taktyka, patrzenie na przeciwników, na, na, na wideo, jak, jakim stylem grają, w czym są groźni, w czym, w czym dobrzy. No a zobaczymy, no bardzo, bardzo trudni przeciwnicy, także każdy punkt zdobyty to będzie sukces.
Czuje pan już taką narastającą presję i napięcie przed tym turniejem?
Na, na razie chyba nie, jeszcze koncentrujemy się po tym dzisiejszym meczu na Jastrzębie, bo dla nas to jest tak samo ważny, ważny mecz. Także koncentracja na Jastrzębie, a później już, już oczywiście to już będzie adrenalina na Puchar Kontynentalny.